Nie każdy ma świadomość, że region lubuski truskawką stoi. Lubuscy rolnicy zrzeszeni w grupie Hortus są największymi dostawcami truskawek na polski rynek świeżych owoców. Produkują rocznie około sześćset pięćdziesiąt ton owoców. Hortus działa w Ochli, dlatego tam w szczycie sezonu truskawkowego w niedzielę osiemnastego czerwca, dokładnie w Skansenie, po raz drugi odbędzie się Lubuskie Święto Truskawki. W programie wiele atrakcji dla starszych i młodszych, wśród nich między innymi występy zespołu tanecznego Spoko Family, pokazy karate oraz liczne spektakle i bajki dla dzieci. Jak zapowiadają organizatorzy, każdy znajdzie coś dla siebie. Oczywiście królować będą dania z truskawek, między innymi szaszłyki, koktajle, tarty, naleśniki, gofry, a nawet czekolada truskawkowa. W walce z upałem pomogą jogurty, herbata, kompot, piwo i nalewki. Oczywiście truskawkowe.
Świętujemy już drugi raz. Chcemy podkreślić ważną rolę truskawki w naszej Zielonej Górze. Mamy największego producenta, producenta w Polsce truskawek. To on jest głównym organizatorem tego święta. Będzie dużo się działo właśnie pod kątem truskawki. Inni producenci lokalni z Zielonej Góry i z okolic zagoszczą w skansenie już w najbliższą niedzielę. Dużo się będzie działo. Zaczynamy o jedenastej biegiem, czyli promujemy też zdrowy tryb życia. Następnie oficjalne otwarcie o dwunastej trzydzieści. Dużo występów artystycznych, muzycznych, sportowych na scenie.
Smakołyków spróbujemy w truskawkowej kawiarence, a w truskawkowej zagrodzie, która także pojawi się w skansenie, przewidziano konkursy plastyczne, zajęcia ruchowe, zabawy wokalne, malowanie twarzy, wiązanie balonów, bańki mydlane. Dla wymagających przygotowano również ściankę wspinaczkową i dmuchańce.
Projekt jest współfinansowany przez miasto Zielona Góra, przez Urząd Marszałkowski i przez Agencję Rolną. Do tego drobni sponsorzy, do tego sołectwo Ochla. Promujemy właśnie sołectwo Ochla, skansen, promujemy Zieloną Górę, promujemy truskawkę, promujemy zdrowy tryb życia.
Drugie lubuskie Święto Truskawki odbędzie się w najbliższą niedzielę w Muzeum Etnograficznym w Ochli. Start wydarzenia o godzinie dziesiątej. Bilet wstępu kosztuje sześć złotych. Dzieci do szóstego roku życia wchodzą bezpłatnie.